Jest to sponsoring największy w historii polskiej piłki klubowej. Jest to sponsoring, który będzie obejmował rozgrywki pierwszej, drugiej i trzeciej ligi. Łącznie sto osiem klubów, które będziemy wspierać. Nowością jest fakt, że po raz pierwszy w historii trzecia liga będzie miała tytularnego sponsora.
Bardzo cieszymy się z tego partnerstwa. To partnerstwo strategiczne, jeśli chodzi o rozgrywki, które prowadzi Polski Związek Piłki Nożnej. Firma Betclic, jeden z liderów branży bukmacherskiej, został partnerem, sponsorem tytularnym rozgrywek pierwszej, drugiej i trzeciej ligi. No na pewno to wyraz dużego zaufania i dobrej polityki Polskiego Związku Piłki Nożnej, jeśli chodzi o rozwój rozgrywek, rozgrywek klubowych.
Nowością będzie fakt, że wszystkie mecze pierwszej ligi, wybrane mecze drugiej ligi będzie można zobaczyć na wyłączność w aplikacji Betclic. Oprócz tego, wiadomo, wszystkie te mecze będą dostępne w aplikacji T V P Sport. Przygotowaliśmy też specjalny program afiliacyjny dla tych klubów, dzięki któremu poprzez wsparcie ich kibiców i poprzez to, że mogą zarejestrować się na Betclic, kluby otrzymają dodatkowe wsparcie finansowe, które jest nielimitowane i będzie zależne tylko od aktywności kibiców.
Jeżeli chodzi o korzyści dla klubów i dla całego środowiska pierwszoligowego, to oczywiście w podstawie ten wymiar finansowy, bo jest to historyczny kontrakt, więc myślę, że kluby będą odpowiednio usatysfakcjonowane, ale również szereg aktywacji. Wiem, że sponsor ma tutaj bardzo dużo pomysłów w głowie, jak zachęcić kibiców do aktywnego wspierania, no właśnie całych tych naszych rozgrywek Betclic pierwszej ligi, więc myślę, że to naprawdę będzie te kolejne kilka sezonów bardzo dobry i ciekawy czas dla całego środowiska.
Kibice są dla nas kluczowi, dlatego przygotowaliśmy naprawdę wiele ciekawych atrakcji i promocji, nie tylko dostępnych online, ale także na stadionach oraz w miastach klubów pierwszej, drugiej i trzeciej ligi.
W toku analiz i weryfikacji uznaliśmy, że łączenie tej sprzedaży w jeden, w jeden zbiór może przynieść wymierne efekty i takie efekty udało się osiągnąć. Umowa zawarta na cztery najbliższe sezony do sezonu dwa tysiące dwudziestego siódmego dwa tysiące dwudziestego ósmego.